Dzień dobry kochane, zapraszam na nowy przegląd do sklepu Action. Od razu zaczynam od totalnego hitu. Są to przepiękne, świąteczne koce, koce dwustronne za 49 zł i 95 groszy. Dostępne są trzy wersje kolorystyczne. Mamy dwa odcienie butelkowej zieleni. Zobaczcie, jakie cudowne, piernikowe nadruki. Mamy również laski cukrowe, no totalnie w świątecznym klimacie. Ja jestem zakochana. Z tyłu, zobaczcie, jest jeszcze bordowa wersja kolorystyczna i ona jeszcze ma nadrukowane rękawice. No czy nie jest to urocze? Bardzo te kocyki mi się spodobały, ale zobaczcie, kochane, jakiego mamy baranka pod spodem. Tak jak powiedziałam, są to kocyki dwustronne. Ja jestem w nich totalnie zakochana. Jestem również zakochana w tych porcelanowych, LEDowych domkach. Kosztują tylko 22 zł i 95 groszy. Na pewno szybko znikną z półek, ponieważ tego typu domki są co roku bardzo intensywnie poszukiwane i tak naprawdę w innych sieciówkach typu H&M Home czy też Homla są o wiele droższe, co myślę, że na pewno pamiętacie z moich zeszłorocznych filmików. W każdym razie dostępne są dwa wzory, przyjrzyjcie się na wykończenie dachów, a domek ma 17 cm wysokości. Nie mogłam również przejść obojętnie obok tych cudownych, minimalistycznych dziadków do orzechów. Są one wykonane z drewna, mają 38 cm wysokości i kosztują niecałe 23 zł. Uwielbiam takie delikatne dodatki, więc te dziadki zdecydowanie skradły moje serce, ale oczywiście jako kubkomaniaczka nie mogłam nie pokazać Wam tych cudownych, nowych, porcelanowych kubeczków. Kosztują 13 zł i 95 groszy. Dostępny jest wzór w laski cukrowe, ale mamy również takiego uroczego piernika. Wszystkie kubeczki są wykończone za pomocą złotych elementów. W dodatku są naprawdę ogromne, mają aż 400 ml pojemności. Te cukierki totalnie skradły moje serducho i sama zastanawiam się nad ich zakupem. Myślę, że cudownie będą dekorowały wejście przed moim domem. Kosztują niecałe 40 zł, a w środku znajdziemy 3 takie lizaki. Dajcie znać, co sądzicie o takiej nowości, ale będzie mi również bardzo miło, jeżeli w komentarzu napiszecie, jakie dekoracje Wy macie przed swoim domem w okresie świątecznym. Ja co roku zawsze wywieszam światełka i uważam, że one cudownie zdobią dom, ale tak jak powiedziałam przed chwilą, te lizaki również bardzo mi się spodobały. Przy okazji, kochane, zobaczcie sobie, jaki mamy ogromny wybór kurtyn świetlnych.
Są też LEDowe kule za 35 zł. Mamy również dekorację LEDową na okna. Jest to taki uroczy jelonek, który kosztuje tylko 19 zł i 95 groszy, a w kontekście kolejnych dekoracji pojawiły się takie LEDowe prezenciki w dwóch wersjach kolorystycznych. One kosztują niecałe 20 zł i myślę, że będą pięknie wyglądały ustawione pod Waszą choinką. Do kompletu pojawiły się również choinki w dokładnie takiej samej wersji kolorystycznej. Również są to choinki LEDowe i możemy je postawić na przykład na naszej komodzie w salonie. Te choinki są całkiem spore, ponieważ mają 40 cm wysokości, a kosztują tylko 12 zł i 95 groszy. Jeżeli chodzi o światło tych LEDów, to mamy tutaj ciepłe światło. Skoro dekoracje świąteczne, to oczywiście nie mogło zabraknąć bombek. Bardzo podobają mi się te ze sznurkiem jutowym, ale spójrzcie tylko na ten model. Ja naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem. Te bombki są bardzo designerskie i przyznam szczerze, że z czymś takim się jeszcze nie spotkałam. Troszeczkę przypominają mi pawie pióro, a tutaj całe moje dłonie od brokatu, ale tak to jest, jak się zagląda na dział z dekoracjami świątecznymi. Pokażę Wam również te bombki. No spójrzcie tylko, jak one się pięknie mienią. Zdecydowanie jest to odpowiedni wybór dla sroczek. Jeżeli lubicie błysk, to myślę, że te bombki Wam się spodobają. One są szklane i kosztują 5 zł i 95 groszy za sztukę. Poza dekoracjami brokatowymi znajdzie się również coś dla fanek drewna, ponieważ możecie kupić bardzo ładne drewniane zawieszki z dodatkiem takiego barankowego materiału. Za sztukę zapłacicie 4 zł i 95 groszy. Te bombki były już dostępne w zeszłym roku, natomiast w tegorocznej kolekcji pojawiły się nowe, cudowne wzory. Za 3 bombki płacimy tylko 4 zł i 95 groszy. W sumie na opakowaniu jest napisane, że są to zawieszki i faktycznie tak powinnam też je nazywać. W każdym razie są to urocze zawieszki W wielu konfiguracjach. Tutaj na przykład mamy coś dla fanki kosmetyków, mamy lakier do paznokci, szminkę oraz perfumy. I zobaczcie jeszcze, jaki brokat jest w tym lakierze. Myślę, że też jest fajny pomysł na dodatek do prezentu. Jak widzicie, Action nadal nie przestaje zaskakiwać i tego świątecznego towaru jest coraz więcej. Zwróćcie też uwagę na te ogromne bombki. Może w kamerze tak nie wyglądają, ale serio, na żywo są całkiem spore i kosztują 9 zł. A tutaj jeszcze takie urocze koliberki, jelonki, aniołki za 4 zł i 95 groszy. Kochane, to wszystko na dzisiaj. Pamiętajcie, przyjemności należy dozować, tak więc już niedługo pokażę Wam kolejne nowości. Będzie mi oczywiście bardzo miło, jeżeli w komentarzu napiszecie, co najbardziej Wam się spodobało, a tymczasem kończę. Dziękuję za oglądanie i słyszymy się już niedługo w kolejnym filmie. Do zobaczenia, pa!